Siemanko wszystkim, z tej strony xJulianBulateKx i dzisiaj gramy nowy odcinek Skywarsów, nowa edycja i właśnie już zaczynam. Ja nie jestem najlepszy w Skywarsach, czekajcie chwileczkę, przepraszam. Ja nie jestem najlepszy w Skywarsach, bo po prostu nie jestem najlepszy, ale nie jestem też najgorszy. Niestety nie mam enderperły, to chyba do kogoś się tepnę albo coś. No nie tepnę, tylko kogoś podstakuję. Wiem, tam typka, to idę go zabić szybko i potem pójdziemy chyba na środek sobie. To, jak mówiłem, to jest moja pierwsza edycja Skywarsów i chcę zrobić wiele więcej ich, bo inni youtuberzy to robią i dobrze im idzie, dlatego są dlatego tak się ucieszyłem, jak słyszałem, że jest serwer Skywarsy i do tego taki fajny, to ja mówiłem, że nagram filmiki na nim. No i sobie nagrywam. To jest spoko serwer. Link tego serwera będzie w deskrypcji, to możecie sobie zobaczyć, jest bardzo fajny serwer. I tylko jakiś lag jest, bo ja na początku nagrywania miałem tyle monet. Na początku, kurczę, miałem 10, bo sobie grałem parę rund, a miałem 10 tysięcy. Kurczę. O Jezu! O kurczę, no i dednąłem. Dobra, mam następną rundkę. Ech, mówiłem, ja nie jestem najlepszy w Skywarsach, ale już umiem sobie tam pograć, ale... No tutaj widać, kurczę, więcej niż milion monet. Kurczę. Sporo mam monet akurat. Czekajcie chwilę. Sporo mam monet, nie wiem skąd, ale coś dziwnego się stało. Ale fajnie, będę mógł sobie kupić double jumpy, łuki, strzały i takie główienka fajne. Dobra, pozbieramy wszystkie ity. Załóżmy sobie. Aha. O, jest, mam strzały i łuk. O kurczę, kurczę. <laughs> Kurczak się zrespił. Kurczę, spadł. Nie, trudno, że mam enderpearl. Ten typek miał. Dobra, ja tutaj w takim razie. Chciałbym miał śnieżek więcej. Tamten tak chodzi. Tak nie spadnę. Ale będzie...
Tak, działa, wszystko działa. Ale tylko coś musiałem sprawdzić, przepraszam. Dobra, grajmy dalej. Uff, ciekawe, co w tej skrzynce jest. Ech. A też ja proponuję serwer overplayer.pl, będzie w deskrypcji. Kurczę, czemu jestem taki beznadziejny? Przepraszam, że nie umiem grać w Skywarsy, ale overplayer.pl, on miał edycję, ale już niestety chyba ją kończy. Bo chyba jest jakiś tam install tego serwera, ja nie wiem dokładnie, ale on jest bardzo dobry w Skywarsach, to oglądajcie sobie jego filmiki, jak on gra w Skywarsy też, bo on ma dobre bardzo filmiki. Proponuję jego channel, bo jest bardzo fajny. Nagrywa z Play, wszystko tam nagrywa. Może Survival sobie chyba nagra, nie wiem. Jeszcze go nie pytałem. A naprawdę, jest fajny kanał, to proponuję. Dobra, załóżmy to wienka. O, mam pełne eko. Co jest silniejsze? To wezmę. Trochę bruku. Nie, dobra, to nie potrzebuję. Dobra, gdzie jest środek? To ktoś koło mnie jest? Czy nikogo nie widzę? Jest już tyle osób umarło, naprawdę. No, to jest spoko. W momencie nikt mnie śnieżkami rzuca. Dobra, pójdziemy sobie na górę, tak, i będziemy się stakować. Ach. Fajnie, jakbym się zagrał z Overplayer. O nie! Weź, przepraszam, jestem taki beznadziejny w Skywarsach. Nie jestem najlepszy w Skywarsach niestety, ale dobra, chociaż przegram, nie? Przepraszam, że mi tak komputer szumi, nie wiem, czemu to się dzieje, muszę to naprawić. Kurczę, denerwuję już też. A, bierzmy te skrzynki. Dobra. To chyba jest więcej skrzynek, poznam tą mapkę. Ha, ale łóżko mi tutaj dali. To jest ta skrzynka tutaj. Dobra, zbieramy te wszystkie ity i chodźmy na środek. Nie, chodźmy do kogoś. A mi się przydały enderpearl. Czekaj, potrzebuję trochę bruku. Nie jestem w ogóle najlepszy w Minecrafcie. Co to było? Dobra, tam ktoś jest, idę do niego. Sobie rozleję wodę i idziemy. Ten koleś chyba w ogóle tylko tam awci. A nie, dobra. Kurczę. Jezu, blisko. Tylko wodę trzeba wysypać. Ten typek widzę już dead, no. Dobra, chyba ja mam pomysł. Ja chyba tylko tutaj sobie zostanę na mojej wyspie i potem mnie tam dedać co chwilę.
Elo. Kurczę. Ja nie lubię grać samemu Skywarsy. Jak grałem z Overplayer, to on tam najwięcej killi miał, on jest dobry. Dobra, ja go jajkami trochę postrzelam. O Jezu. Z siebie uderzyłem? Co? Jezu, ile osób? Uaaaa! Łuki strzały. Dziękuję za strzały, jakie złapałem. Pokazuje mi soja. O Jezu! Ile on ma strzały i buchów, kurczę. Ten typek próbował się do mnie dokopać. O, dobra, ja już się boję. Nie! <laughs> O, dobra, widzimy się w następnej rundce. O Jezu. Nie jestem najlepszy, ale byłem chyba już tam z trzeci czy drugi. A nie jest najlepszy. Niestety. Jezu, ten Quisiek to chyba... Nie, nie, dobra. Chciałem coś powiedzieć, ale już nieważne. Dobra, to chyba będzie ostatnia rundka dnia i potem musimy kończyć. Ja nie jestem najlepszy w Skywarsach, to pamiętajcie, muszę trochę poćwiczyć, bo ja dopiero zaczynam w Skywars grać, ale na pewno mi pójdzie lepiej w następnym odcinku. Na pewno, obiecuję. Ech. Dobra, weźmy sobie mieczyk. Co wziąłem? Nie. Weźmy sobie mieczyk do łapy. Nie mam żadnej zbroi. Też druga skrzynka? O, spoko. O kurcze! Co za typie. Nie! <laughs> Przepraszam, jestem taki beznadziejny. Co za typek, weź, on miał enderperłę. Dopiero go widziałem już później, on miał zbrojkę. Kurczę. Weź. Mogę założyć zbrojkę trochę szybciej. Dobra, tym razem spróbuję wygrać. Muszę poćwiczyć Skywarsy. O Jezu, naprawdę muszę poćwiczyć Skywarsy. Przepraszam wszystkim. Może z Over pogram sobie jakieś rundki, to potem będzie fajnie, bo Over to jest bardzo dobry w ogóle w Minecraft. Ogólnie. To no, jak mówiłem, proponuję bardzo Overa, bo on ma fajne filmiki. Ja dopiero zacząłem ten kanał, to pewnie nie mam za dużo, co mam tutaj wsadzić, nie mam pewnie za dużo subskryberów i wiesz, tak dalej, to lajków też za dużo nie mam, ale dobuduję swój channel, to będę tam dostawał parę rzeczy fajnych. A, to tutaj położę. Ja nie jestem najlepszy, ale sobie próbuję. I niedługo będę robić też splek na tym kanale.
Może będę robić Splek. Nie tylko Splek, będę robić różne jeszcze minigry. Nie tylko Skywarsy i Splek, to będzie jeszcze... Będę grać na premkach, to będzie fajnie. Bo ja mam premkę i mam fajny skin. Tu, ja nie widać go. Mam fajny skin. Mam taki skin, jak mam takie ciało na YouTubie. Taką fajną główkę mam. To jest mój skin. O kurczę, już prawie jestem po środku, żeby mi dedno. Kurde! O, zajebiście. Dobra. Wiem, że jestem beznadziejny w Skywarsach. Następnym razem poćwiczę. No i to niestety będzie wszystko dzisiaj i proszę lajkujcie i subskrybujcie, bo bardzo by było fajnie. No i narka wszystkim i nie zapomnijcie w deskrypcji iść na Overa Channel, bardzo fajnie. Narka!